Witam wszystkich. Dzisiaj jedziemy świetnym samochodem, jakim jest Audi A4 B8 2.0 TDI Common Rail, silnik oczywiście 140, tam 3 konie czy 140, dokładnie tam już nie pamiętam. Auto z 2010 roku. Przebieg 249 900 km. To jest największa wisienka tutaj na torcie. Ten przebieg niezwykle niski jak na ten rocznik. Oczywiście oryginalny, udokumentowany wpisami w książce, jak i fakturami. Ogólnie jest to auto sprowadzone w zeszłym tygodniu praktycznie. Także nie jakieś tam 10 lat temu sprowadzony i nie wiadomo jaki przebieg, bo wszyscy cofali. No jest prawdziwy przebieg na bank. W świeżych samochodach zawsze jest na bank, bo one mają swoją tożsamość. Nie jak w dawnych czasach, 2, 2, 3 czy tam 5 rok, stare samochody. No ale to tak woli w ogóle, że nawet nie warto się nieraz pytać o te przebiegi, bo one muszą się zgadzać. Auto to przebieg jak przebieg, ale w 99% oryginalne, już nie mówię blacharsko, ale lakierniczo. Jeśli lakierniczo, to i blacharsko. Wszystko jest na oryginale, jedyne pod lusterkiem w prawych drzwiach, sprawdziłem, jest 200 mikronów, a tak cały na 100 mikronów samochód. Wszystko, każdy, nawet ranty z tyłu kołami, no po prostu jeździł tym samochodem ktoś, kto naprawdę o samochód dbał. Tak jak ostatnio jeździłem Passatem też takim, z takich zarąbistych rąk, tak teraz pokazuję wam takie Audi, którego nikt nie zmordował, nie zmęczył. No trafił na dobrego właściciela. Jeśli chodzi o sam samochód, ponieważ były takie testy, to za wiele wam nie powiem. No Audi jak Audi to jeździ się zawsze super i jeśli już porównuję jakieś inne samochody, Peugeoty, Citroeny, jak są fajne, no to mówię, że no prawie jak Audi jeździ i tak dalej, a tutaj jest już ten wzorzec tego najbardziej pożądanego W jeździe, zachowania samochodu, komfortu i tak dalej, i tak dalej. No, BMW, Audi, Mercedes. Wiadomo, o co chodzi. Inne marki można tylko porównywać, że na przykład za mniejszą kwotę mamy coś podobnego, no ale to będzie zawsze Peugeot, to będzie tamto, sramto. A Audi to Audi. Auto w wersji takiej nie jakiejś S-line'owej i tak dalej, ale no z tymi S-line'ami to jest tak, że jeśli chodzi tutaj o pochodzenie tego samochodu i jak ono zostało kupione, to tam od 6 lat się żaden Audi w S-line, podwójnym S-line jakimś nie pojawił, godny w ogóle zakupu. No po prostu to wszystko już wyniszczone, zmęczone i tylko przykrość można sprawić kupującemu te. A tutaj Audi, w którym jedziemy, jest takie, no nie S-line'owe, no normalne, ma tam wszystkie tempomaty, nawigacje, jakieś czujniki parkowania, to wszystko tam co potrzeba to ma. Piękne, ale no nie jest jakimś S-line'em. Ale no S-line'ów, no to żeby szukać, to w takim stanie jak ten, no to plus 10 tysięcy trzeba sobie co najmniej dołożyć. To nie to, że S-line za 35 tysięcy ktoś wystawia i jest zarąbisty, nie wiem, co trzeba dać 45 za 10. rok w fajnym stanie. Ale no mało ludzi o tym wie i myśli, że za darmo są samochody rozdawane i tak dalej i mają 250 przebiegu, nawet niech mają 300. I te S-line'y nie bez powodu są w tak niskich cenach. Także nigdy nie napalajcie się na te samochody, bo naprawdę do tego też można dokupić super felgę, można, nie wiem, se lampy powymieniać. Wszystko Audi wszystko przyjmie, części jest pełno. Nieraz lepiej sobie takiego doposażyć, jak się tam zauroczyć i sobie oczy zasłonić jakimiś S-line'ami, albo ładną felgę zobaczyć jakąś wielką. Takie rzeczy to raczej naprawdę są dla idiotów, a dla mądrych ludzi to są właśnie takie samochody. To niestety chciałem to podkreślić, bo to jest ważne właśnie w zakupie BMW, Audi, że dych szybko można się zachwycić jakąś felgą i tak dalej. Tutaj i tak w tym przypadku mamy zajebisty kolor. Po prostu ten samochód miał być czarny, a przyjechał w takim brązie. Mogę wam to teraz właśnie pokazać na filmie, widzicie właśnie. No jest kolor. W 21 roku no, najnowsze Audi widziałem w podobnym kolorze niedawno. Ale A4 w takim kolorze to jeszcze nie widziałem. No są czarne, te najzwyczajniejsze kolory. Ale tutaj no sami zobaczcie, jak to wygląda. No po prostu kolor rewelacja. Do tego jakaś duża felga, trochę większa i już naprawdę jest ekstra. Oczywiście tutaj te felgi, które są oryginalne. Na pewno były zakupione z tym samochodem.
To nie są, że ktoś coś ukradł. Opony też są w stanie idealnym, że tutaj jest wszystko jak się należy, ale jak ktoś naprawdę jakieś ma na felgi się napala czy na coś, to proszę bardzo, można sobie dokupić. I mieć na ładnych felgach, ładnym kolorze i porządne Audi z niewielkim przebiegiem. Ważna sprawa w tych rocznikach dziesiątych, manualna skrzynia biegów. To też S-Line czy coś, to automaty są, no nie napalajcie się na te automaty, bo naprawdę automaty są naprawdę dla bogatych ludzi. O, właśnie zapaliła się rezerwa, będzie trzeba natankować. Automaty są dla bogatych ludzi, ponieważ 2010 rok Audi i ogólnie Audi nie ma skrzyń DSG, tylko ma te różne multitroniki, S-troniki. I jak to chodzi, to chodzi, to jest wszystko super, ale jak się zepsuje, to pół Audi to może nieraz nie wystarczyć. Także manual i tylko i wyłącznie manual w Audi naprawdę nic tam nie umniejszy, to się naprawdę przyjemnie jeździ tymi samochodzikami. 140 koni daje odczucia naprawdę dużo mocniejszych koni. To są takie konie naprawdę mocne w odczuciu. Tutaj tej mocy naprawdę nie brakuje. Tu tak nie mam za bardzo gdzie, ale tu na momencie ten samochód leci. W środku, jak na 240 tysięcy i 2010 rok, no to on jest w stanie no mega, mega chyba przyzwoitym. Naprawdę kierownica nie jest wytarta. Tu na jedną małą ryskę widzę na tym sreberku, które jeszcze można sobie wymienić, jakby ktoś był. Tu nic nie porysowane, wszystkie przyciski są na miejscu. Siedzenia nieodkształcone. No wszystko w takim stanie, jak powinno być. Ponieważ Audi z przebiegiem 250 tysięcy, to pamiętajcie, 250 tysięcy w Audi, czy w BMW, czy w Mercedesie, to przy tym przebiegu ten samochód musi wyglądać jak nowy praktycznie. Nie może być jakiś starty, powycierany. No musi to dobrze wyglądać. Nie chcę to właściwie tam za dużo wam opowiadać o takim samochodzie, jak już opowiadałem kiedyś o kombi i 150-konny był z AdBlue. Tutaj też nie ma żadnych AdBlue, jakichś cudów, jest to naprawdę taki najzwyczajniejszy silnik. Najlepszy jaki może być. Ten może dłużej pojeździć jak te z 20 roku, czy z 18. Można się nie śmiać, ale tu każdy mechanik może wsadzić łeb i wszystko naprawić. Tu nie ma żadnych problemów z takim samochodem. Nie trzeba jakiś, jak cośkolwiek zrobi, jakiejś adaptacji i cudów robić i jakiegoś mega, mega mózgu do tego mieć, jak w takim przypadku nowych Tiguanów czy nowych Audi. Tam naprawdę już wam nikt nic nie zrobi. Także taki samochód w takim stanie blacharskim i tak dalej, jakim tu teraz jedziemy, To moim zdaniem no warto kupić i jeszcze trzeba kupić i jeszcze dbać o ten samochód. Bo drugiego takiego już nie kupisz. On będzie ładnie wyglądał z wierzchu czy coś, ale już tak łatwo się z nim nie obędziesz. Jak z tymi starszymi Audi. To jest ostatnie wydanie jeszcze, który taki mechanik zwykły, przysłowiowy, zna na pamięć i każdy go zrobi, naprawi. Nie ma żadnej tajemnicy, magii. Jest to taki no mega samochód przystępny w tych sprawach. Tym bardziej jeszcze w manualu. Oczywiście tam naprawdę się trzyma. Ja tu 7 dych wjechałem w zakręt, to ani się nie oderwie, ani nic. Ten samochód. Od kierunku jazdy. Jest przyklejony. No ale Audi się naprawdę zawsze prowadziła świetnie. Nawet czy to będzie A3. Nareszcie no, kończąc nawet na A1, chociaż nigdy nie jechałem, ale słyszałem, że też się świetnie jeździ. To niestety będzie teraz rezerwa na liczniku, przykro mi. Nie wiedziałem, było stuwa, już trochę żem zapieprzał. Wyszło więcej. Oczywiście, jak mówiłem, są nawigacje. Tu są wszystkie faktury. I faktury się pokrywają z tym, co w książce. Jeszcze. Tu nic nie jest zniszczone. Jak mówiłem, wszystko w fajnym stanie. Jedyna rysa tu. Taka malutka. Kierownica też nieściachana jakaś. Naprawdę wygląda, jakbym odrestaurował ją, ale ona jest naprawdę, uwierzcie, oryginalna. No tutaj jest to siedzenie. Tu się leciutko tylko od materiał, bo twardsze kształcił. Ale to jest siedzenie, które ma 250 tysięcy, jeszcze żadnego remontu nie było. A jeśli wiecie, to w samochodach marki Volkswagen i Audi akurat z tymi siedzeniami one szybko klepią, jak już jest uklepane. O, tutaj zobaczcie, to wszystko wygląda. Żadnej rysy, nic nie ma na tych siedzeniach. Podłokietniki, wiadomo. Naokoło też nigdzie nie jest porysowany samochód. Wszystko oczywiście ma te wszystkie pierdoły. Akumulator, tu są te różne lewarki. Widziałem gdzieś pochowane. Aha, tutaj są lewarki, tam są drugie drzwi.
Opony, jak wspominałem, jakieś tu są Pirelli z ładnym bieżnikiem, starsze, a z przodu są nowsze jakieś. Też klocki, takie rzeczy też są w dobrym stanie. Też to sprawdzałem. Jakieś może mikrorysę by znalazł. Gdzie niegdzie, ale jak mówiłem, oryginał. A jedyną nieoryginalną rzecz to znalazłem na czujniku 200 tutaj. W tym miejscu gdzieś. A tak wręcz wszędzie się rozchodzi. Oryginał, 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 oryginał. Tu jest coś, ktoś jakąś rysę usuwał, coś robił. Maska cała w oryginale. Przód nie wygląda, żeby go ktokolwiek kiedykolwiek rozkręcał, czy tam coś zdejmował. Tu jest mała wniotka. Taka do wniotkarza, do uratowania. Szyby wszystkie są zera, przednia niestety wymieniona, ale jak już mówiłem, maski, wszystko oryginalne, błotniki. Także musiał być jakiś kamień. Także to będzie już na tyle w dzisiejszym teście jeździe próbnej Audi A4. Także jeszcze raz podsumowując to, tak na koniec mogę tylko powiedzieć, że życzę wszystkim kupującym samochód, żeby mogli sobie taki samochód kupić z 2010 roku, żeby udało im się taki samochód poszukać i życzę wszystkim takich zakupów, takich samochodów właśnie. Coraz trudniej o takie samochody i tym tutaj się kieruję, dlatego testów jest coraz mniej, ponieważ samochodów dobrych, takich jak to Audi, po prostu jest mało. Chociaż z Audi, Volkswagenami zawsze był problem, zawsze były styrane życiem i takie poniszczone. To jest 90% samochodów Audi.
Oraz Volkswagen, że mają duże przebiegi, takie poniszczone są. Wtedy mają fajne ceny i tutaj je odrestaurowywują i cudują. Ale no to się chyba nie liczy, liczy się to, żeby ktoś jeździł naprawdę takim samochodem w przeszłości, używał, który naprawdę o taki samochód dbał. No jezdnie tutaj, no to wiadomo, to nic nie puka, nie stuka. Jest fajnie. Jeszcze długo stał, to jeszcze leciutko słychać takie gumy, jak świszczą tam na zawieszeniu. Taka przypadłość Audi, może ktoś o tym wie, jak już trochę miał taki samochód. Ja już jeżdżę trzecim takim, to jak trochę postoi, to te gumy w wahaczach czy sworzniach to tak delikatnie tu, tak robią, jak się rozprężają. No i też są stare już. To taki samochód, jak widać w jego stan z zewnątrz, to jest pewne, że nikt go nie niszczył. Mamy dzisiaj piękny zachód słońca. Nie mówiłem wam dzisiaj o jakichś tu zegarach, o jakichś cudach. No Audi to Audi. Także taki, może ta dziwna taka jazda próbna, ale naprawdę ja nie będę mówił, że się jeździ super samochodem, którym wiadomo, że się jeździ super. Także nie będę wam opowiadać, tylko może taki podsumowałem wam trochę, że nie warto oczami kupować też samochodów, bo jakichś S-line'ów podwójnych tam cuda nie widzę sobie w głowie ustawiać. Tylko naprawdę kupujmy dobre samochody, porządne, bezwypadkowe, o które ktoś dbał i tak dalej. Bo samochód, który ma oryginalny lakier dookoła i jeszcze nie ma rys, jakiś wgnieceń, jakichś puknięć takich, no tylko delikatne to, co wskazałem na filmach, no to wiadomo, że ktoś na 240 tysięcy, no ja osobiście nie jestem w stanie tak uchować samochodu. Ja nie. Ja bym zniszczył. A to naprawdę ktoś umiał zadbać o ten samochód i to świadczy też o całym samochodzie później. O jego, jak to by wszystko wymieniał i tak dalej. Faktury sobie jednak każdą złożył i wsadził w książkę. To są właśnie takie podstawy, na które można zwrócić uwagę, jak jest jeszcze okazja. Ma się wgląd do takiego samochodu surowego, który przyjedzie, jak jest ubrudzony i tak dalej, i tak dalej.